Turystyczne propozycje przedstawiają Kościoły Pokoju w Świdnicy i Jaworze. Kościoły Pokoju w Świdnicy i Jaworze to chyba najpiękniejsze i najbardziej znane świątynie protestanckie w Polsce. Nieprzypadkowo zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Pod wieloma względami są do siebie podobne. Mają też prawie taką samą historię. Dlatego przedstawiamy je razem. Kiedyś istniał też trzeci kościół pokoju w Głogowie. Niestety już go nie ma. W latach tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem toczyła się na Śląsku wojna trzydziestoletnia pomiędzy katolikami i protestantami. Pochłonęła ona wiele ofiar po obu stronach. Dopiero podpisany pokój westfalski zatrzymał działania wojenne. Na mocy porozumienia katolicki cesarz z rodu Habsburgów wyraził zgodę na wzniesienie kościołów protestanckich. Jednocześnie protestanci mieli oddać katolikom wszystkie świątynie, które przejęli na swój użytek. Kościoły pokoju musiały powstawać poza centrum miasta. Do ich budowy posłużyć miały drewno, glina i słoma. Obydwie budowle na zewnątrz wydają się takie sobie, ale ich wnętrze wywołuje prawdziwy zachwyt. Mnóstwo wspaniałych zdobień w postaci arcydzieł malarskich i rzeźbiarskich, liczne empory, piękne ołtarze i ambony. Kościoły pokoju są duże i mogą pomieścić po kilka tysięcy osób na nabożeństwach. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.